Co powiecie na obłędne pampuchy z ziemniaków z sosem kurkowo-porowym? Na początku kurki posypujemy solą, zalewamy wrzątkiem i płuczemy. Następnie kroimy cebulkę oraz czosnek i podsmażamy na maśle klarowanym. A do sosu potrzebujemy białą część pora, którą kroimy na mniejsze kawałki i podsmażamy razem z cebulą i czosnkiem, następnie dodając cukier. I kiedy por jest delikatnie skarmelizowany, podsmażamy kurki, a pod koniec dajemy śmietankę, przyprawy, a jak chcemy, to możemy delikatnie zagęścić. Ziemniaki ugniatamy, studzimy, następnie dajemy twaróg, gałkę muszkatołową, mąkę pszenną, jajka, pieprz, sól i wszystko dokładnie mieszamy. Polecam też dać odrobinkę proszku do pieczenia. I z tak przygotowanego ciasta tworzymy pampuszki, które smażymy na oleju bądź smalcu. Gotowe są wtedy, kiedy są rumiane z każdej strony. Są chrupiące z